Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Dawn of War dwa. I przepraszam, jeśli nie będę mówić aż tak wiele w tym odcinku, ale po prostu coś mi się chwyciło za gardło, e, jakoś tam mam małą infekcję, czy, czy też chorobę, e, no i też przez to się nieco męczę, e, mówiąc, ale to nic, e, no z tego powodu pewnie będzie mniej materiałów w tym tygodniu, tym bardziej, że przez weekend nic nie było, a to wynika głównie z tego, że <laughs> miałem urodziny i po prostu cały weekend był poświęcony trochę na sprawy, nazwijmy to, rodzinne. E, tak, sami widzi-, widzicie, mm, nasi sierżanci mają nowe poziomy, ponieważ popaliłem dużo sprzętu pomiędzy odcinkami. E, już nie pamiętam dokładnie, co spaliłem, ale głównie takie białe przedmioty, które no, po prostu są powtarzalne i nie mają żadnej historii. Tak więc mamy poziom dla Tarkusa, e, Cyrusa i Avitusa. No i przepraszam, czy ja już pokazywałem weteranów towarzyszy broni? Mam wrażenie, że to pokazywałem, ale to dlatego, że chyba kiedy, y, tydzień temu zacząłem nowy odcinek, ale potem przerwałem, bo coś tam e, nie poszło <laughs> i dlatego teraz sobie przypominam. E, tak czy inaczej mamy towarzyszy broni weterani, e, czy jak sami widzicie, jakby wojownicy, no, kosmiczny Marine za Tarkusem to teraz jest, to są e, weterani właśnie pierwszej kompanii, e, to są najbardziej doświadczeni e, Marines w całym zakonie. E, jak sam widzicie zresztą, e, pierwsza kompania nosi zawsze białe hełmy, e, przynajmniej w przypadku, e, w przypadku zakonów, które mają, e, nazwijmy to, e, są wierne kodeksowi, tak? Ponieważ kodeks, kodeks również tam ma pewne zasady, e, w jaki sposób powinny być różne rangi i pozycje oznaczane. Większość zakonów się tego nie trzyma, na przykład o, sierżanci zawsze muszą mieć czerwone hełmy, to tak mają Ultramarines chociażby. Większość, większość po prostu kosmicznych Marines się tego nie trzyma, ale takie rzeczy jak akurat biały hełm dla weterana to jest standard i bardzo wiele zakonów to robi. E, tak. Nie wiem, czy wy słyszycie hałas, chyba tutaj coś w rurach leci, <laughs> w rurach, w sensie mam obok łazienkę w pokoju. E, tak, mamy dostęp do czyści, e, czyściciela grobowców. Nie wiem, czy przeczytałem opis tej broni. E, Ale jest to bardzo fajny e, karabin plazmowy. Ta broń używana przez brata Damona z czwartej kompanii Krwawych Kruków to relikt bitew ze straszliwymi nekronami. Użył jej on podczas e, śmiałego ataku kapitana Tula, Tula na katakumby pod płaskowyżem Tur Abis. Da, y, Damon, obecnie sierżant, korzystał z niej później również podczas kampanii na Ka- Karauwie, czy Karuława chyba oni mówią, tak to powinno się bodajże mówić. Um, tak, bardzo fajny plasmagun. Nie wiem, czy chcemy go wyposażyć, oczywiście to jest nawiązanie do dodatków. Um, wiem, że się zawsze powtarzam z tym. Nie wiem, czy chcemy dawać plasmagana Tarkusowi, ponieważ e, weterani mają też specjalne wyposażenie i mamy tutaj jednego boltera, ale pozostali mają właśnie plazmagany również. Swoją drogą strasznie mi się podoba fakt, że mają tutaj pancerze e, ósme, czyli najbardziej zaawansowane. To jest e, Mark e, osiem Errant, się tak nazywa ten pancerz. Widać po kołnierzu, więc to jest bardzo, bardzo dobry pancerz. No i poza tym ten, tenże gościu z tyłu ma e, hełm od e, Mark e, sześć, od szóstego modelu pancerza energetycznego, czy też jak w polskiej wersji e, szturmowego. To jest tak zwany Corvus, nazwany na cześć prymarchy e, Kruczej Gwardii. A tak, e, ma bardzo zaawans- zaawansowane te, e, sensory. Swoją drogą nie mam pojęcia, dlaczego akurat zawsze się przedstawia prawie, że przynajmniej w Dawn of War'ach Marines szturmowych z e, właśnie z pancerzem szóstym. Nie mam pojęcia e, dlaczego, ale, ale tak jest. Ale to nie jest tak, jakby pancerz szósty może z niego korzystać e, każdy kosmiczny marine e, i na odwrót również, tak? Również są szturmowi marines, którzy korzystają z innych pancerzy. E, no dobra. Cyrusa rozwinęliśmy, on dostęp do nowej snajperki, e, ale dar prawego nowicjusza jest o wiele lepszy, tak więc ten możemy już od razu spalić. E, będąc jeszcze zwiadowcą Krwawych Kruków, Indrik Boreal korzystał z tego właśnie karabinu, śledząc zdradzieckiego adepta. Przez osiemnaście dni pozostał na pozycji strzeleckiej na jednym z lodowych klifów, nim w końcu jednym śmiercionośnym strzałem sprowadził łaskę imperatora na swą ofiarę. Indrik Boreal, czyli przywódca kosmicznych marinów właśnie w dodatku Soulstorm. A dobra, możemy to spalić, bo to, to nie jest takie fajne. Ja wiem, nie, powi-, nie powinienem tego robić na nagraniu, ale chciałem na, wam na pewno pokazać rozwój postaci. Zaraz będziemy tutaj na Avitusie, specjalista od broni ciężkiej. Dużo różnych pancerzy, ale to na razie chyba sobie zostanie, zostawimy, najwyżej damy E, pancerz, osłona prawości e, naszemu Tarkusowi. Prawi uczciwi nie upadną tak długo, jak będą mieć w sercu imperatora błogosławieństwo brata Jana tuż przed jego śmiercią podczas masakry na Wowk. Uuu, <laughs> to chyba znaczy, że on nie był taki prawy. Ale dobra, na razie chyba plazma gunów nie bierzemy. No i czym się zajmiemy dzisiaj? Chyba po prostu zapolujemy od razu na, na zabójczego węża. To będzie chyba właśnie walka, walka z Ravenerem, czyli tyranidem, który się robi tunele i się podkopuje ogólnie. Eee, kogo tam będziemy chcieli wziąć?
A powerful Tyranid creature has been spotted, Commander. This insidious beast is an especially powerful ravener. It has burrowed through multiple Imperial Guard outposts, wreaking havoc with morale. The beast's power means it's likely spawned from a primary hive, one that could provide us with a valuable genetic sample. Killing this ravener will bring us one step closer to finding a primary hive.
Hmm, co chcemy brać? Cyrus jest zawsze przydatny. Tade- Tadeusz jest fajny. Eee, jak tam z levelami ogólnie, kto potrzebuje? jedenasty, jedenasty, jedenasty. No Tadeusa chyba nie musimy brać. W takim razie weźmiemy po prostu Avitusa i tyle. O, e, tylko jeszcze szybko ich zamienię. Avitus chyba nie potrzebuje wyrzutni rakiet, aczkolwiek się zastanawiam. A, ponieważ jest, to jest zawsze fajna broń, tak? <laughs> Dobra na wszystko. No i obszarowa przede wszystkim. Wiecie co? Weźmy sobie wyrzutnię rakiet. No, albo dobra, nie, jednak nie. Jednak. Eee, dobra, weźmy to. Weźmy ryk lwa. Granaty raczej nie są aż tak potrzebne. Eee, no i co? Spróbujmy w takim razie to zrobić. Czy chcemy jeszcze coś dawać? O, miecz energetyczny? O, dajmy miecz energetyczny naszemu dowódcy. O. Piękna broń. No i co? Rozstawienie w takim razie.
Be wary of ambushes. These Raveners can appear without warning.
Teraz tak sobie pomyślałem, że w sumie mogłem dać Tarkusowi miotacz ognia. On jest dobry właśnie na, na tyranidy, ponieważ no, jest obszarowy, przede wszystkim wtedy obrażenia obszarowe. I też ignoruje osłonę, aczkolwiek to nie jest aż tak przydatne, jak mogłoby się wydawać.
Under attack.
Okay. Tak, miecz energetyczny działa w ten sposób, znaczy przede wszystkim jest dobry na ciężką piechotę, tak więc będziemy wysyłać dowódcę przede wszystkim do walki raczej z...
Priority target! Drive forward! Tactical squad.
z... Ej, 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 wszystko tutaj źle wciskam.
Be vigilant.
Dawno nie grałem, przepraszam. Musimy zdjąć tego Zoantropa.
My judgment's Tear it down.
Pięknie, wszystko tutaj eksplodowało. I zaraz będę ze sobą walczyć, ty go jeszcze oznacz. To mam kolejnego Zoantropa?
The attack.
Mój Boże.
Excellent Space Marines.
No na razie ta ekipa się sprawdza mniej więcej.
For the Emperor!
Możesz się wyleczyć. Rzuć sobie.
Devastated by the enemy attack.
Okrzyk bojowy. A, działa to mniej więcej dobrze wszystko. O mój Boże, to jest Carnifex. A tak, dałem miecz energetyczny, ponieważ on jest dobry na ciężką piechotę, a te duże tyranidy to jest ciężka piechota.
There are still targets to engage.
A więc nasz, nasz jest teraz dowódca specjalistą walki z taką ciężką piechotą. Chyba że będzie umierać od razu.
Look alive, brothers.
Ready. Get to that position, brothers.
Okej. Nie wiem, co bardzo robić.
Grenade that under attack.
Nie ma broni przeciwpancernej. Nie wiem, czy ona w tej wersji gry działa.
Back to next position.
The chapter's be vigilant. Ready. Let fly.
Chyba mogę cię ogłuszyć, prawda? Ja nie mogę.
To the fallback position!
Dobrze wiedzieć.
Reposition. Let fly.
Scout squad ready for orders.
Tu rzuć granat.
Destroy them.
This way.
Target eliminated. Direct our wrath on you.
Okej, udało się.
Brothers, fire!
Niestety nasz dowódca sobie nie poradził. No jednak Carnifex to Carnifex.
Little by little, we are thinning the swarm.
Okej, modlitwa stali. A tak, jest specjalistą od walki.
Tactical Marines awaiting orders.
Nazwijmy to z ciężką piechotą.
Targeting.
To był bardziej czołg. On już ma plazmówkę i e, miecz energetyczny.
Under attack. Ready for battle.
Jak działa, jak działa technologia energetyczna, to jest po prostu e, pole e, energetyczne, pole siłowe wokół miecza, które po prostu rozdziela siłą molekuły. Więc prawie wszystko można tym przeciąć.
Come on. Jeszcze zacząłem, wrzuciłem leczenie, ale o nie, to są bomby. Znaczy miny. Rozwalcie to, rozwalcie to, szybko.
Little by little, we are thinning the swarm.
Okej, ładnie.
This was neither the time nor the place.
Standard movement.
Cholerstwo to jest artyleria. Ten wojownik z kolczastym dusicielem to jest bardzo wkurzająca jednostka. Ale to chyba było widać w poprzednim materiale.
Kill. Replacement destroyed.
Bo tam również się pojawiali.
Squad ready for orders.
Pochłaniacz nie jest taki zły. Dobra, dowódca. Na razie sobie radzi. Mówię to co? Odzyskuje zdrowie, kiedy zabija, to to jest bardzo przydatne. Jak go dobrze uzbroimy, uzbroimy, to będzie mordercą obcych.
Advancing.
Say it. Be vigilant. Deal with that.
Dobra, Cyrus nie podbiegnie, wy sobie powinniście poradzić sobie tutaj.
Under attack. Attack formation, brothers.
Rozwalcie rodnie przede wszystkim.
Destroy them.
Next target.
Hive node destroyed.
Okej, udało się, świetnie.
Scouts here. This way. Target confirmed.
Pozbierajcie to tylko.
Destination confirmed.
Będziemy mogli to potem zebrać jakby w trakcie misji. Wystarczy tutaj jakby się spojrzeć i... Co tam? A, to był Ravener. Dobra.
Excellent, Space Marines.
Avitus. Nie mam o czym gadać. <laughs> Powiem szczerze. Uuu, to jest...
Under attack. Enemy has us pinned.
Okej, uciekaj. Tarkus. Coś tu nas strzeliwuje. Co to jest?
For the Emperor!
To jest oczywiście bojownik z kolczastym dusicielem. Jak co innego.
Acknowledged.
Dobra, infiltracja na naszym Cyrusie nie zniszczy to.
By
A, to poradzimy. To, to nie są trudne misje jednak. Który mi wstyd, że w takim wypadku.
Acknowledged.
E, niby trudne misje, nie, nie są trudne misje, ale jednak mój dowódca już zginął. Raz.
Tarkus awaiting order.
Engaged.
One of our initiates has fallen.
Okej. Dydos zginął już.
Alive, brother. This was neither the time nor the place.
Czekaj.
Target.
Dobra.
Brothers claim it for the chapter.
Tarkus, zajmij to, mój, mój drogi.
For the Emperor!
Avitus, co ty robisz?
The chapter banner flies high.
Rozstaw się. Ty możesz wracać.
Fall into position. Initiate.
Jakie rodzaje są broni energetycznej, to tak mogę wspomnieć. Najczęściej używane są miecze energetyczne, to jest taki standardowy rodzaj uzbrojenia. Są również topory energetyczne, są również maczugi energetyczne.
Eliminate that target.
One działają trochę w inny sposób. One... Czy akurat w przypadku maczug nie wiem, tak powiem szczerze, nie wiem, jak to działa dokładnie, ponieważ e, są też tak zwane młoty energetyczne, to jest po polskie tłumaczenie, ale po angielsku są Thunder Hammers, czyli bardziej młoty grzmotu. One działają, e, mają tę samą technologię, ale działają na sposób, e, w inny sposób, że one tam gromadzą to pole siłowe i można by powiedzieć uwalniają je, kiedy uderzają, e, uderzają nimi przeciwnika. Jak na przykład to działa e, rękawica energetyczna i one tak wywołują właśnie takie taką falę, można by powiedzieć, energetyczną. To jest bardzo zły, zły opis, no ale e, która niszczy cel. Tak? Miecz energetyczny przecina i topory i tego typu rzeczy przecinają. Więc zgaduję, że e, maczugi energetyczne również e, e, to robią, aczkolwiek nie mamy do nich dostępu w, e, w tej grze, niestety.
Devastators under enemy attack.
The battlefield is mowed.
A szkoda. <laughs>
Enemy destroyed.
No właśnie mówię, były, są Thunder Hammery.
Eliminate that target. For the Emperor!
Do nich mamy dostęp.
Down. Next time.
Rękawice energetyczne. Szpony są również energetyczne, one dochodzą niestety dopiero w dodatku.
Devastators under enemy attack.
No i poza tym są już rzadkie rodzaje uzbrojenia energetycznego, jak na przykład halabardy i włócznie energetyczne, to są bardzo rzadkie.
Brothers, fire!
Z halabard energetycznych mogą korzystać tylko i wyłącznie, no może nie tylko, ale przede wszystkim korzystają przede, przede wszystkim korzystają Legiones Custodes, nie, Adeptus Custodes to jest teraz, przepraszam.
At your command. Eliminate that target. Under attack.
<laughs> Czyli jakby prywatni strażnicy Imperatora.
Forward.
Ufonotery, to jest bardzo dobry pancerz.
Marines.
Loose formation.
To są właśnie takie spe- specjalne halabardy energetyczne, one mają też boltery wbudowane.
Point secure.
Chociaż jest też na przykład
We need to be vigilant. Deal with that.
Chapter Master, mistrz zakonny zakonu Minotaurów. On korzysta też z właśnie też takiej włóczni energetycznej, ale on korzysta, ma zbudowany laser, więc nie wiadomo skąd sobie wytrzasnął tę broń. I tyle są chyba jakieś cienie energetyczne? Znaczy jakieś cienie, jak się to nazywa? Taki e, mo, mo, Morning Star? Morgenstern? Chodzi tutaj o Jakby buławę, ale wiecie, na łańcuchu, kula na łańcuchu. To też istnieje, z tego korzystają bodajże...
Look alive.
E, korzystają przede wszystkim Mroczne Anioły w swoich Terminatorach e, z kompanii Deathwing, ponieważ w przypadku Mroczne Anioły, czyli jeden jakby z oryginalnych Legionów, teraz jeden z zakonów kosmicznych Marines, o których opowiadałem odrobinkę, o tym, że część z nich zdradziła. Yy, oni mają, te, nie są trochę, znaczy, jakby to powiedzieć, oni się słuchają kodeksu, ale mają własne zasady pewne i dla przykładu u nich cała kompania pierwsza to jest tak zwany Deathwing, oni mają zupełnie inną yy, kolorystykę, są biali tacy, tacy, no bardziej tacy kremowi, yy, bym powiedział, no ale mniej więcej jakby noszą takie białe pancerze właśnie Terminatora. Pierwsza kompania Deathwing. I u nich wszyscy faktycznie mają pancerze Terminatora. Druga kompania to jest Ravenwing. I to jest przede wszystkim mobilna kompania. Oni noszą czarne pancerze. I oni korzystają przede wszystkim na przykład z motocykli, bo, bo jak najbardziej kosmiczni Marines korzystają z motocykli podczas walki. Aczkolwiek nie w tej grze. Czy to ten? To jest Ravener. Mam nadzieję, że po prostu nie zabije przypadkiem.
Turn it down.
Co pani tutaj? Ostrzał. Tak więc z tego co pamiętam właśnie rycerze Deathwingu. Ej, przepraszam, tak kończąc myśl w przypadku w przypadku Ravenwinga, oni korzystają też z landspeederów, czyli takich e, nie jak to nazwać, latających platform. Po prostu są takie jakby
Move on to the next target, brothers.
mini statki, łódki, o, latające łódki, to, to, to najlepiej opisuje ich e, kształt. Ale to też właśnie taka bardzo mobilna e, właśnie kompania.
Take that, or the enemy will.
Jak już mówimy, noszą czarny pancerz. Ale tak, rycerze właśnie Deathwingu, oni, czyli pierwszej kompanii, oni z tego co wiem używają właśnie takich kiścieni, z tego co pamiętam na modelach. Eee, nie wiem, czy mają jakieś specjalne zasady i jak to ma w zasadzie działać, bo to trochę nie ma sensu, po co ten łańcuch jest.
Field generators are deploying now, Commander. Additional generators will not be available until your next deployment.
No, ale dobra. Bo oczywiście w rzeczywistości on ma na zasadzie, na, z tego co wiem, ma, ma na celu ta, wykorzystać tę bezwładność, żeby zadać jak największy, największe obrażenia. Jednakże kiedy mówimy o broni energetycznej w przyszłości, no to już takiego sensu wydaje mi się nie ma.
Moving to cover.
Ale, ale mogę się mylić, jakoś nigdy nie przemyślałem tego, jak działa, jak działa taki właśnie gwiazda zaranna. O. Nazywam to pierścieniem, nie wiem dlaczego, to jest chyba złe słowo.
Są różne rodzaje, rodzaje maczug, się na nich nie znam. <laughs> A powinienem. Ja nie wiem, czy powinienem.
One of our own has The enemy must pay.
Chyba nic takiego złego. O nie, zabiłeś mojego zwiadowcę.
Time nor the place.
Zwiadowcy umierają cały czas.
Fall into position and
Zastanawiam się to, jak zawsze w to gram. Jak, jakim cudem mamy tylko set, najwyżej setkę zwiadowców w kompanii. <laughs> Ich musiałem zamordować ich przynajmniej tysiąc. <laughs> Okej, okay, mamy naszego. Łupieżcę.
Tactical Marines ready. Target destroyed.
Wait, what? To było to?
Seen. There it is!
A nie, mamy tego, że było w łupieżce.
Eliminate it!
Dobra, wy się wycofacie. W sensie, nawet nie wycofacie, tylko wy się wycofacie. Prze- przemieścicie. A i po wszystkim.
Another alien destroyed. Another battle won.
Poszło szybko i przyjemnie.
Zeal and fury are rewarded with victory.
To mi się podoba. Jakieś jeszcze są bronie energetyczne? No niby są wszystkie, tak? Mówię, włócznie, halabardy, ale są bardzo rzadkie. Są też na przykład topory łańcuchowe <laughs> i glewie łańcuchowe, ale z nich korzystają głównie zdradzieckie legiony. A, aczkolwiek są tam chyba jakieś ee, pomniejsze zakony, które korzystają z, z, właśnie z tych broni, ale to jest bardzo rzadkie, bo są raczej używane właśnie, mówię, przez, przez zdrajców, bo po prostu mają taki e, niemiło się na nie patrzy. O, tak, tak Imperium niemiło na to patrzy, ponieważ tamci głównie z nich korzystają. No berserkerzy, berserkerzy Khorna, czy to oni się specjalizują w toporach łańcuchowych, albo... A glewie łańcuchowe to mają bodajże ci e, przede wszystkim e, Legion siódmy, tak? Oni byli siódmym, czyli Władcy Nocy, bardzo przerażający Legion, Legion Terroru. No tak, trochę uzbrojenia, bardzo, bardzo fajnie. Przede wszystkim fajne pancerze. Honor Marsa i Honortery.
Congratulations on your victory, Commander. You're now a step closer to obtaining the biotoxin sample we need. Angelos out.
This cut is deep. Any deeper and I would have lost an eye, like Captain Thule.
How did Captain Thule lose his eye? He would never answer when we asked him.
Modesty on his part. He lost it on Cronus when he destroyed the Necron Lord. The blow should have killed him. Sheer stubbornness was the only thing that could explain how he survived.
He never did take credit for destroying the Necron Lord. He always attributed it to Mikolas. But those of us close to the fight saw that Mikolas had already gone down to wounds.
Captain Thule liked to see his men succeed. I think that was what he liked most about command.
Hm. Mieliśmy bardzo miłe słowa na temat kapitana Tula i wspomnienia również z Mrocznej Krucjaty. Kanonicznie właśnie, jakby, bo kan- w Mrocznej Krucjacie mamy walkę wszyscy na wszyscy. Mamy tam siedem frakcji i one wszystkie ze sobą walczą. No i w teorii gracz niszczy wszystkie je, ale kanonicznie, o ile dobrze pamiętam, na pewno Kosmiczni Marines wygrali z... Wygrali na pewno z Chaosem, właśnie Nekronami i chyba Tau? Na pewno walczyli z Tau, ale w innym przypadku nie wiem, czy pozostałe frakcje wybi wybi wybiły się nawzajem. E, nie, przepraszam, na pewno też zabili Eldarów. Zabili, zniszczyli Eldarów, ponieważ tam będzie... A to, to jest wątek eldarskiej kampanii w Retribution, czyli w samodzielnym dodatku e, do części drugiej Dawn of War'a. E, no i tak, mamy trochę... Mamy level dla naszego dowódcy w sumie. Poza tym mamy... Ha, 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 dłoń łaski, więc możemy tę rękawicę energetyczną już spalić. W co zainwestujemy u dowódcy? No w sumie, a, inwestowałem już w okrzyk bojowy, więc, tfu, walkę wręcz, więc będziemy mieli bez litości. A jest bardzo fajna umiejętność. Eee, mamy nowy pistolet em, plazmowy, który jest gorszy niż to, co mamy, ale to dobrze, dobra, najwyżej damy e, Tadeusowi później. Mamy też, o, topór osąd Chana. Eee, Jagatai Khan, patriarcha zakonu Biały Szram, prowadził swoich kosmicznych marines ku zwycięstwu, stosując błyskawiczne ataki i podstępne uderzenia na słabe flanki i tyły wroga. Zainspirowany tymi opowieściami, kapitan Broku z szóstej Kompanii Krwawych Kruków przyjął podobną taktykę po tym, jak poniósł ogromne straty w walce z orkowym Ło w trzydziestym dziewiątym tysiącleciu. Brokus uczynił ten topór energetyczny swoją osobistą bronią i nazwał go na cześć Hana. Mm. Tak, dokładnie. Eee, to jest właśnie na cześć prymarchy Legionu Biały Szram. Oni się specjalizują w walce podjazdowej. Właśnie korzystają w dużej ilości z, z mobilnych jednostek, czyli właśnie z moto, motorów, właśnie landspeederów. Też bo mają trochę szturmowych marines. No i mówię, specjalizują się w walce podjazdowej, bo są trochę jakby inspirowani Mongołami zresztą. Populacja ich planety również ma właśnie takie azjatyckie cechy. Aczkolwiek to nie jest tak, że są jakimiś barbarzyńcami czy w tym gusie, bo to jest bardzo kulturowy e, zakon, tam na przykład wojownicy e, piszą wiersze i tego typu rzeczy, tak więc nie jest tak, że są jakimiś dzi- dzikusami, czy się boją walki. To nie jest tak, tylko specjalizują się właśnie w wojnie podjazdowej.
Ostatnio czytałem właśnie historię Vigilusa, który się dzieje tam już w czterdziestym drugim tysiącleciu, to jest jakby aktualna historia Dawn of War'a. Co jak ja tam Dawn of War'a? Warhammera. Najnowsza. Bo teraz walczy Imperium o planetę, Vigilus z Chaosem i kos- orkami i e, tyranidami, no nie tyle tyranidami, a tam jest e, kult genokradów. No, to będzie, to zasługuje na własny odcinek. Genokrady. Taka podfrakcja tyranidów. Tak, może już damy ten miecz, ten topór energetyczny naszemu dowódcy. No to jest dobry miecz. To na razie pochowamy. Popalę tylko białe przedmioty, bo to nie ma sensu, żebyście patrzyli, jak z tym wszystkim zarządzam. No ale tak, ee... na Vigilusie właśnie pojawiły się białe szramy, tam chyba jedna kompania i współpracowali właśnie z Ravenwingiem, czyli właśnie z mrocznymi aniołami, którzy no, poruszają też, jakby mają podobną taktykę. <laughs> I niezbyt się dogadali, bo nagle Ravenwing się odłączył od ataku, tak bez słowa. I zostawił ich w walce samych, białe szramy, no i stracili wielu swoich, musieli się wycofać. I byli bierę wkurzeni na mroczne anioły, nie wiadomo dlaczego to zrobili. Prawdopodobnie coś tam pewnie wiedzieli o upadłych, czyli o tych, to miało związek z upadłymi, czyli tymi mrocznymi aniołami, które zdradziły Imperium podczas herezji Horusa, no pod koniec herezji Horusa. To jest główny cel e, Mrocznych Aniołów na ten moment, żeby wyłapać wszystkich tych zdrajców, bo to jest jedna wielka tajemnica, nikt o tym nie wie prawie, że, że Mroczne Anioły miały zdrajców. E, I oni starają się, żeby to była tajemnica i mordują dosłownie nawet lojalnych, e, lojalne sługi imperatora, tak inkwizytorów i tego typu rzeczy, jeśli ktokolwiek się dowie o upadłych. A więc prawdopodobnie to było e, przyczyną, ale nie wiadomo. Ale dobra, dość na ten, e, mojego gadania na ten moment. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Dawn of War dwa. Hej, hej!